Z Ewangelii według świętego Mateusza. Trzciny zgniecionej nie złamie, ani knota tlejącego nie dogasi. Ewangelia cytuje proroctwo świętego Izajasza i cytuje je w taki sposób, by odnieść je do Chrystusa. Oto Chrystus jest tym, który nawet gdy zobaczy trzcinę nadłamaną, to jej do końca nie złamie i nawet gdy zobaczy knotek, który ledwo się tli, to go nie dogasi. Nie wiem, czy wy czasami odczuwacie, że wasze życie wygląda jak nadłamana trzcina albo jak płomień, który ledwo, ledwo się żarzy. Jest na granicy palenia się i wygaśnięcia. Ten piękny obraz wzięty z tekstów prorockich, bardzo często dotyczy nas samych, naszego życia. A Jezus jest tym, który gdy zobaczy człowieka na granicy życia i śmierci, to nie przekroczy tej granicy. Gdy zobaczy umieranie, dogasanie, dogorywanie, gdy zobaczy duszę złamaną, serce złamane, życie złamane, to nie dokona tego dzieła zniszczenia do końca. Wprost przeciwnie, uleczy. Jezus Chrystus, ten z proroctw i ten z Ewangelii, zrealizowany, prawdziwy. I wreszcie Jezus Chrystus w moim życiu, ten, który mnie uratował wiele razy. Oto prawdziwa wiara. Do zobaczenia jutro.